Co gdyby tak zdominować tryb BOXPVP przy użyciu cobwebu? Dokładnie o tym mowa, ponieważ serwer, z którego aktualnie nagrywam, to pykmc kropka pl. Dlatego już zaraz po zakończeniu oglądania tego filmu dodaj go do swojej listy serwerów i wejdź na tryb BOXPVP, jeśli chcesz doznać takich wrażeń jak ja za momencik, albo nawet spotkać mnie na samym serwerze. Ogólnie powiem tyle, że w trakcie nagrywki okazało się, że udało mi się wbić topkę hajsu na serwerze, o czym jeszcze w trakcie nagrywania tego filmu nie wiedziałem. Ale którą i ile hajsu udało mi się pozyskać dokładnie, zobaczysz oglądając ten materiał do samego końca. Start na trybie rozpocząłem openingiem kluczy z item shopa o łącznej wartości czterdzieści dwa złote. Dobra widzu, znajdujemy się już tutaj na trybie y, BOXPVP na serwerze pykmc kropka pl. Y, no i w skrócie ja jestem tutaj z medią i odebrałem sobie ogólnie kity, kity S V P a, czyli to, co ma media jakby do odebrania, w którym jest set jedenaście, najlepszy set aktualnie to jest dwudziestka. Y, no naszym celem na tym odcinek, albo na przyszłe odcinki z tej serii, o ile takowe się pojawią, będzie zdobycie seta dwudziestego poziomu, czyli Anchora, który ma Protection czterdzieści i Unbreaking czterdzieści. Jak na razie mamy y, Protection dwadzieścia dwa i Unbreaking dwadzieścia dwa, nie wiem, czy mam to po polsku, no ale dobra. Mam również klucze pod opening. Y, ich wartość to jest mniej więcej czterdzieści ileś złotych, no czterdzieści dwa złote chyba. No i otworzę sobie y, taki legendarny kluczyk przykładowo, który otworzę na sam koniec. Jezu, to są najlepsze sety, ja mogę tutaj dropnąć naprawdę dobre rzeczy. Jest warty dwadzieścia złotych na stronie. I zacznijmy sobie od rzadkiego najpierw. Y, otworzymy z animacją. Póki co. Tu jest z animacją, widzu. O, osiem, osiem kul, nie wiem, dam prawo. Też z animacją. I ostatni bez animacji. Ej, dru-, drugie osiem kul. I klata dwunastka, jest spoko, bo mam na razie klatę jedenastkę, więc zaraz sobie na pewno odłożę do Ender Chesta. I już polecimy sobie otworzyć cztery, aż cztery epickie klucze, nie? I wartość na stronie w w w kropka p k m c kropka p l waha się w przedziale szesnastu złotych. Z tego co mi wiadomo. Więc tak, otworzę jedno z animacją i trzy bez animacji. Dobra, są budki. Są budki piętnastki. Dobra, jednak otworzę drugie z animacją. Bo oddało z animacją przed chwilą. Ej, to też oddało! To mega oddało! Przydatne przedmioty. To są dwa totemy, widzu. A tu totemy są dużo warte, naprawdę. Z tego, co tam widziałem. Mega dużo warte są te totemy. Dobra, to otworzymy jeden bez animacji. Oddało! I to tak mega oddało. Mega, mega! Co jest? Naprawdę? Kilo w piętnastka tako? Po prostu? Okej, dzięki. Bylebym teraz tym nie liznął. A, tu się repa wszystko po kolei. A dobra, jak będę potrzebował repnąć, to sobie repnę dopiero. Yy, oj, tutaj jest jakiś gość, który mi chyba chce wymianę dać, a jednak mi nie chce dać wymiany. I teraz otworzymy, albo nie, później otworzymy kluczyk do legendarnej skrzynki, więc później otworzymy, żeby was przytrzymać w takiej niepewności. Jest to, jest to ogólnie serwer Dranhisa, Blukera i Utopika. Spróbujemy przede wszystkim zdominować, celem na tym filmie jest zdominowanie jakby graczy tylko cobwebami, nie? Więc będę się starał jakby dobrze stawiać cobweby, nie wiem nawet jak to powiedzieć. No i dobra, no i idziemy już z tą elytrą.
I po prostu wejdę sobie na strefę już P V P i postaram się po prostu... O, już tutaj uciekają przede mną. <gasps> O nie, widzu, jednej rzeczy nie zrobiłem. Jeszcze jedną rzecz muszę zrobić przed tym, jak pójdę na P V P. Muszę włączyć low fire, czyli że jakby musi być... Yy, musi być niski ogień, bo jak ja mam taki wysoki ogień, to ja po prostu nic nie widzę, tak, tak F R. Ciekawe, czy są jakieś teksturpaki na sety. Bardzo mnie to, widzu, intryguje. Jeżeli mielibyście jakieś na sety tutaj teksturpaki na pykmc, to moglibyście jakieś podesłać w sumie, bo... Bo jest to ciekawe. I teraz spróbujemy go włożyć w kobłę. Ojujuj. Ja tutaj będę padał powoli. On ma dobry mieczyk jakiś. Ja mam mieczyk jedenastkę, więc nie wiem, czy by się nie oddali przypadkiem. Ja muszę tutaj spróbować dominować kobłębami. Czyli, że chłop, żeby mi nie walił krytów po prostu. Jakbym... O nie. No ej no! Jak to? Nie. Tak, w tym momencie straciłem dosłownie wszystko. I nie jest to dla mnie zbyt ciekawa informacja. Ale nie, zaczekaj, przecież oddało mi kilo w piętnastkę. Wiecie już wiecie, co poszedłem robić. Poszedłem na strefę bezpieczną i tak kopałem i kopałem, aż w końcu zdecydowałem się otworzyć legendarny klucz, z którego wyleciało mi... Błagam, żeby mi przyniosło farta. Co to jest? Voucher na M V P. Proszę, daj mi farta, proszę. Co to jest? Szmaragdowa kula to chyba bardzo nie oddało. Chyba tak bardzo, bardzo. A da się zobaczyć, co otworzyłem? Nie, nie, nie da się zobaczyć. To bardzo, bardzo nie oddało. No, mogło być chyba lepiej, nawet bardzo lepiej, bym powiedział. Najdroższy, najdroższy set. Chcę zobaczyć najdroższy set jest za ile. Na, na rynku. Może ktoś sprzedaje sto siedemdziesiąt. Dobra. Robię coś, robię coś, chwila. Albo zrobimy to inaczej. siedemnaście, dobra, sprzedamy to. Ja mam tutaj pomysł na biznes. Sklep za hajs. Teraz sprzedamy. Mamy tysiąc sto. I teraz kupujemy części seta piętnastki, bo są bardzo tanie na rynku. W tamtym momencie jeszcze nie wiedziałem, że mam szóstą topkę kasy, ale zrobiłem coś, dzięki czemu spadłem. Czyli kupiłem itemy. Jest, widzowie, okej, mamy za sto siedemdziesiąt piętnastkę, jest, jest dobrze, jest perfekcyjnie. I będziemy mieć całego seta piętnastkę tak naprawdę, nie? Tego i tego mi brakuje. Dużo mi oddało, widzu, dużo mi oddało, mega. Więc dodałem jedną część seta i kilof. Kilof najważniejszy, bo dzięki niemu to tak naprawdę wszystko robię. Yy, więc tak, teraz tylko muszę banie i spodnie wyczaić, piętnastkę jakąś fajną na rynku i będę miał już cały set piętnastkę. Będzie mega worth. Biznes, inwestycja. O, jest bania! O, czemu ja zawsze klikam w to drugie? Jest bania, więc mamy banię już. I szukamy teraz, szukamy teraz, sekundka. Mam w planach się udać teraz w dalszą trochę podróż, w dłuższą, znaczy się nie dalszą.
Bo dalszą to już swoją drogą. Ponieważ na serwerku y, jest tutaj, są dwie rzeczy, które wyróżnia y, ten BOXPVP. Po pierwsze, jakieś takie tutaj spadki właśnie, co miałem mówić. I tu są jakieś meteoryty, nie, co tutaj jest? A! Tu jest, widzę, ten, ten, podwodny jakiś kanion, nie wiem, jak się to dokładnie nazywa. Ale tu można latać tridentami, więc jest ogólnie tu grubo. Czy ja to mogę elytrą stąd wylecieć? Nie mogę stąd wylecieć elytrą, więc ja to nie będę wpływał, bo jeszcze się utopię. Wziąłem sobie tylko cztery refy, więc zaraz się idę wrócić na spawna jeszcze pod to. A raczej już teraz. Jest tu gracz! O kurde! On, mu nie schodzi H P w ogóle! Wy to widzicie, widzowie? Mu nie schodzi H P i to tak totalnie. Nie mogę teraz zdedać, nie mogę teraz zdedać. Czy, jak on mnie tak hita przez blok? Co tu się dzieje? Nie, to nie jest antykobłęb! Co ja robię? Ja zdedam! Błagam! Błagam. Okej, ostatni totem. Dobra, wyleciałem! Co jest? Co tam się działo w ogóle? Nie wziąłem sobie antykobłębów, ale to już swoją drogą. Bo bez antykobłębów też się da łatwo zorać, ale... Mu w ogóle nie schodziło H P, wy to, wy to widzieliście, mam nadzieję. To była gruba przesada. Tak jak mogliście zauważyć, to co zrobiłem było bardzo ryzykowne, ale ja jak to ja, przeszedłem dalej do grania, jakby gdyby nic się nie stało. Nie, czy czegoś nie zapomniałem przypadkiem. Chyba, chyba wszystko wziąłem. Jezu, mam nadzieję, że nie zginę, no. Pokopię sobie też tutaj trochę. O nie, już mnie biją, już mnie biją. Co się stało? Przecież miałem totem założony. A, bo ja zdjąłem totem. Teraz montażysta nam da replaya. Ja zdjąłem totem przed tym, jak wylatywałem i zmieniłem na refa. Aha. Ja ci chwycę, no. I przez to zadałem, widzę, ale znowu oddało mi najważniejsze itemy. Czyli te dwie części seta i kill off. Jestem mega zadowolony, nie wiem, PykMC jakiś dobry dzisiaj dzień mam na PykMC chyba. Ale punkty rankingowe, no jak, jak widzicie, się trzymają. Następnie na czacie zacząłem pisać, czy ktoś nie chciałby ze mną iść na V C na Discordzie. Po to, aby podyskutować na tematy serwerowe, a może i by dał mi jakieś itemy. Dobra, napisał do mnie tutaj Leola na P V, że chce iść ze mną na Discorda. Dobra, możemy, możemy iść, więc zobaczymy. To jest, on jest chyba, on ma chyba medię, nie? On, tam ma medię, dobra.
No witam, witam pana Wiki.
No halo, halo. Siemano, siemano. Ty, ty tutaj grasz na serwerku? Normalnie?
No normalnie.
Aha.
No kolego, mm, ja cię tak zdjąłem, bo ty na ko- tego na gapie nie byłeś, a mnie dziewiętnastka i Trident.
A, to, to ty byłeś! To ty byłeś!
No to ja, to ja byłem, to ja byłem.
A, to ty byłeś ten, co, co wcześniej jak tam były tridenty tam.
Dwa totemy ci popnęły, no.
Tak? To byłeś ty?
To byłem ja. Ja jestem pierwszą topką hajs.
Ja pierdzie. No właśnie, ja się zdziwiłem, czemu ci w ogóle H P nie schodzi, jak ci lałem z miecza piętnastki?
No bo ja, no bo ja mam seta powyżej siedemnastki.
Co? To jak ty tak szybko to nafarmiłeś? Jak jest... Ile jest od startu? No tydzień?
No, gdzieś.
No gdzieś tydzień. I jak ty w tydzień wbijesz najlepsze itemy? Już praktycznie.
No, ma się.
Ma się kontakty? Tak mówisz?
No, sekrety, kontakty, no, no, no.
Okej, okej, ciekawe więc.
Eryk siły jest wbity, więc
Mhm. Okej, czy chcesz może...
coś mogę ci oddać pod kontencik.
No to możesz dać, akurat nagrywam, więc możesz kogoś tam pozdrowić, jakbyś chciał. <laughs>
No, nie, nie trzeba.
A, nie trzeba, nie trzeba. Nie no, ale nie musisz mi nic dawać, ale stary, dobrze by było, jakbyś na przykład yy, mnie pokowerował.
Nie trzeba. Oddam ci klatę, mogę ci. No, mogę ci pokorować.
O, git, git by było. Jak, jakbyś mnie po pokowerował, nie?
Pokowerować.
I byś bronił mnie czasem?
Dobra, no.
Klaty, no możesz mi dać tą klatę, jak chcesz. Tutaj jestem.
Yy,
Jak, jak to się daje? Wymiana? A, mistrzu.
wymiana...
Bo tu wszystko spolszczone jest, jak widzę. Nie ma tutaj trade i tak dalej.
No, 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 no.
A, ja miałem tak. A, dzięki. Dobra, okej.
Znaczy ja tak, tak naprawdę to ja piętnastki mam gdzieś. Ja bym mógł je wywalać gdzieś tak po prostu.
Tak? Tak mówisz?
No, no tak, tak mówię.
Ej, a chciałbyś może ze mną zrobić jakiegoś trapa? Bo ja mam mycza z knokiem.
No, też mnie stać ogólnie na mycie.
Działają tu trapy? Działają tu trapy ogólnie na serwie i tak dalej?
Mam jedną miejscówkę na trapa, w którym zostałem, w którym zostałem wyeliminowany.
O, to dawaj się udajmy, bo... To może być... No. Co? Ty zostałeś wyeliminowany, jak ci nie schodzi H P?
No. No, ja zostałem zabity przez jednego chłopa.
Ja cię chwycę. Masz jakieś refy dać albo cokolwiek? Tylko refy.
Sam nie miał mieć osiemnastki i klatę osiemnastkę, więc... No mam, no.
Masz refy dać? Dobra, to mistrzu możesz mnie zaprowadzić do tego trapa, to tam sobie potrapujemy jakkolwiek.
Bo tu też można tepać jak coś.
Tak? Chodź ci minus sto na dwieście dwadzieścia, no.
No to po prostu kobłebuj.
Spokojnie, mnie nie zabijesz, mordo.
Czekaj, zjem sobie noca tak po prostu.
Masz za słabe itemy, mordo. Ty mi, ty mi bijesz pół serca.
O, się...
Aha, bo to jest gość od nas na kanale, który jest.
No nieładnie się tak zachowujesz.
Aha.
Ja pierdzielę, to czego, czego nie krzyczysz, że, że tego?
Ale, ale, czy ja, ja nie mam paniki, ja nie panikuję jak ginę, nie będę się darł.
No ale, no to nie będziesz się darł, ale możesz powiedzieć, że to jesteś ty. Bo my, my tutaj gadamy, że jakiś, jakiegoś chłopa podejrzewamy, a ja nie znam twojego niku.
Nie wiem. Ale odpowiedziałem na...
Dobra, panowie, y, trzeba coś tutaj podominować, no. Co mam powiedzieć?
Ale ja już dominuję.
Co?
Ja już dominuję, po co?
Ty już dominujesz?
On zdrajca twarzy.
Ej, tutaj jest jakiś olik.
To sprawa prywatna, wiesz.
Lecimy do niego? Ej, bu- zabudowujcie. A.
No ja jeszcze się spotkać, to musimy się Gdzie?
E, panowie, o tucik? A nie, to jakiś chłop mnie bije. Aha, bo mnie bije chłop. Pomożecie? Minus siedemdziesiąt plus dwieście piętnaście?
Marcepan tu jest!
Gdzie? Minus siedemdziesiąt na dwieście piętnaście, tak?
Co?
O, oj,
Jestem. Kurwa, tu tu forsy się biją, uważaj. Lolan, Lolan, chodź tu, Lolan, Lolan.
o.
Chodź tu. Daj mu kordy, Wiki. Dobra, czekajmy.
Nie, już, już ten, już wyszedłem, ale...
Olipa, olipa.
Ale minus pięćdziesiąt...
Ale dobra, zostajmy, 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 zostajmy.
Minus siedemdziesiąt na plus dwieście dwadzieścia. Jak, jakby co.
Kurwa. On ile on ma
To ja sobie
Minus.
siły?
odlecę, zrepam się, panowie, bo już mam pół, pół tego, pół zużycia seta.
Dobra.
I, i ten, i tam wlecę.
Nie wiem, jeden gościu ma z nich, kurde, aimbota jakiegoś.
Kurde, zobacz P V. Idę, idę.
Idzie Wikiks do ciebie.
No to ja, ja tam wlatuję. Poczekaj, ja tam wlatuję.
Dać ci antyweba?
Nie, ale możesz mi ich pomóc zabić po prostu.
Ja nie mam antyweba, jakbyś mi rzucił, to by było git.
Mam trzydzieści.
No i ktoś już rzucił.
Tu mam.
Boże święty, ten Oli.
Rzuci.
Chciałbyś rzucić antyweba może?
Tak.
Damn, guys!
Olik, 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 Olika musimy... Uważaj, Wikiks.
No właśnie uważam, widzę jak uważam. Poczekaj, bo ja nie mam w ogóle moda na serca.
Padł.
<laughs>
Co ty gadasz?
No nie mam moda na serca, bo ja na, na lonże gram, ja nie wiem jak się tu mody ustawia.
Serio? Nie, ja gram na P D.
No właśnie Feather mi nie działa ostatnio.
Czemu teraz ty dasz mi
Ale dobra. Już walone, już będę bez serc grał. Może sobie poradzę jakoś.
Co ci pisze? Na P D.
Ej, bo ten Olik się na mnie fokusuje cały czas, panowie.
No bo on chce medię zabić.
Czekajcie chwilę, za dwóch.
Przy diaksach na minus trzydzieści plus dwieście trzydzieści, chcielibyście.
Plecy, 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 plecy.
A on ucieka od razu po pierwszym hicie.
Jestem.
No wiem.
Ja mu, da, ja mu daję człowieku na hita, nie wiem, jedno serce i on ucieka i tak. Nawet nie jedno serce.
Uważaj, bo tu będziesz, tu będziesz, tu będziesz ciągle fokusowany przez niego, bo to jest taki...
O Jezu, on mi dużo daje. Jezu, czemu on mnie aż tak fokusuje? Spokojnie.
Bo jest medio.
Wikiks, na jakiej wersji grasz?
Ja jestem dla niego po prostu wszystkim. Ja jaki, na jakiej wersji gram?
Nie wiem, no on...
Na jeden dziewiętnaście dwa.
Ej, Cool ten szlajek, ten szlajek wieża.
Gdzie, ile lecę?
Kurwa, zobaczę i się wystraszyłem.
Okej, mam tutaj jakiegoś komisarza mam.
Weź go do wieży, weź go Lolan do wieży.
Jest!
I mam go, mam go!
Pięć serc ma na hita ode mnie. Ten komisarz.
Jestem.
Ja zginę, ja zginę!
Lolan. Jestem!
Hmm.
Uciekł.
Boże święty, ale on wysoko.
Dobra. Trzeba by było... A nie ma tutaj drugiego C H, czy jest?
To nie jest tak prosto ubijać Raiden.
Nie, na, nie, na razie jest zamknięty.
Są tu dwa C H, czy jedno?
I wyłączymy.
Dobra, na razie ofnięte. Po co on to niszczy? On niszczy moją taktykę. Tak się nie robi. Ej, bo ten C coś tam chce się na mnie sfokusować tym olikiem. Ten, ten C coś tam, no ten komisarz.
Wix, Wix, Wikiks, dołącz do naszego klanu, plecy. Spoko.
Jezu, jakie to było niebezpieczne. Jedno serce mi zostało.
No właśnie.
Ty, panowie!
Ej, Cool Dry, Cool Dry, Cool Dry.
Co?
Czy jeśli Chodkowi mi napisał na M S, na M S G moje imię i nazwisko, może za to bany dostać?
Skąd oni mają twoje imię i nazwisko?
Zrób, zrób screena i wyślij do Lupona.
<laughs>
Wysłałem tobie też wyślę.
A ty, a ty masz tego? A ty masz jakiegoś helpera, czy co?
Ja mam Junior Moda.
O, nice. Ej, ty nie masz na trybie Junior Moda?
Aktualnie.
Czemu?
Bo ja, bo nie możemy grać na swoich głównych kontach, jak jest rądami, wiesz?
A, dobra, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
I żeby nie było takich sytuacji, że wiesz, że giniesz i czekasz na ciebie, nie?
No tak, no tak, że giniesz i se, i se backupa dajesz na przykład, nie?
No na przykład.
No, no tak, to by było bez sensu. Drakocze mi się kobłęby. Na razie mi się już skończyły.
Ja, ja z siebie mam dosyć dużo, bo jak padłeś, to trochę z ciebie wyleciało, wiesz?
Ale skąd ty... A, a czyli jak padłeś, to po, po tego, podniosłeś ze mnie itemy.
Lupon, lupon.
Ja tylko czterdzieści fireworksów, myślicie, że mi wystarczy?
To możesz kupić je.
No to zaraz sobie kupię.
Tanie są.
Ale póki co jeszcze... Jezu, czemu ten olik jest wszędzie, actually? Na każdym generatorze.
No, nie snajpuję cię.
Ty patrz, nie działa mi fajerwerka!
Nagrywaj ekran przysięgę. Wtedy backupa dostaniesz na, na live.
No dobra, bym, bym nagrywał. Czy nie, no cały czas nagrywam, jakby ja i tak odcinek kręcę teraz, więc...
Aha.
Więc no. Ej, a możemy wrzucić tam gdzieś tridentami, a to jak się nazywa to miejsce?
Yy, o, o ten oceanik taki?
No ten oceanik, no, no, no to chodźcie tu, bo ja tu jestem.
Ale tam się nie opłaca. Tam się nie opłaca.
No tam nikogo nie ma.
A, a co tam jest w ogóle?
Ale możemy...
Co, co się tam robi? Po co się tam leci?
Gąbki.
Gąbki, ale nie da, ale nie da się kopać gąbek.
No. Upaść na domu są.
Media tam był, czy, czy M V P?
No nie.
Nie wiem, co tam było. Ej, a, a...
Jest jaki... On napierdzielony jest.
A co jest bardziej po worth do kopania? Netherite czy emeraldy?
Emeraldy, bo netherite to na hita się kopie od kilofów dwudziestki, który jest warty jakieś niedługo miecza, miecza
O!
Teraz mam, mam S V P ogólnie na sobie, jakiś napalony coś tam.
Zginął.
S V P.
Napalony dziś?
Może?
Nie.
Nie wiem, jaki on ma dokładnie nick, ale wolę jeść refy na każdego, bo póki nie mam totemu, to... To wiadomo, jak się to skończy, no nie wiadomo.
No właśnie.
A, no trzeba przytryhardować ogólnie, trzeba przytryhardować.
Trzeba, trzeba.
Ale trzeba sprawdzić wszystkie staty, czy tego nie
Yy!
Co?
Nie, nic już, nic już. Już, już dobra, nie, nie, już, ja już nie chcę, nie? Ja, ja już za dużo, it's too much, it's enough. Naprawdę, ale ogólnie to dużo osób udało mi się w cobweby wsadzić.
Ja mam jednego
A to, a
No co?
dreada, ale nie od graczy.
to, a to ja cię raz dropłem.
No, a to, a to ty mnie raz dropaj, jak, jak się jeszcze nawet nie znaliśmy. Dobra.
A tu man, bez tridenta już.
Chcecie się pożegnać, panowie?
Ja...
To kończę nagrywać.
O, Le- Leonan, ty możesz.
Co?
No pożegnać się.
Czemu?
<laughs> Czemu? Dobra, po prostu, po prostu siema.